Siemaneczko, witam Was z Barcelony, gdzie rozegraliśmy sezon testowy taktyką 4-2-3-1, którą widzicie na ekranie oczywiście. Sezon zakończyliśmy udanie. Za chwilę Wam pokażę statystyki, taktyka się sprawdziła, ale zanim przejdziemy do wszystkich statystyk tego sezonu, jak nam poszło, spójrzmy jeszcze właśnie, jak żeśmy grali w tym sezonie. Przy piłce, tu oczywiście ułożenie mamy zawodników w ten sposób przy piłce, bez piłki, możecie sobie zobaczyć. Przechodząc teraz do poleceń drużyny, to wygląda tak. Polecenia drużyny mamy przy piłce w ten sposób ustawione. Teraz oczywiście nie będziemy tego omawiać jakoś szczegółowo, ja po prostu Wam dam w opisie link do tej taktyki, sobie będziecie mogli ją ściągnąć, zobaczyć po prostu, jak to jest. Ja tu pokrótce Wam przedstawię tą taktykę, więc jak wygląda. To jest oczywiście kontynuacja do tej taktyki, która się u mnie pojawiła na moim kanale na YouTubie, gdzie Levante testowało tą taktykę. Jest praktycznie to samo, troszeczkę może zrobiliśmy małych zmian. Oczywiście tutaj gramy krócej podaniami, tempo mamy znacznie wyżej. Teraz tak, względem tego tempa, to ja już Wam zwrócę na to uwagę, nie wiem, czy Wy na to zwrócicie uwagę, ale przy takim intensywności spójrzcie, co tu się nam dzieje. Mamy zbyt dużą intensywność i nasze kontuzje mogą się trafiać częściej piłkarzom. I tu akurat te znacznik tempo za to będzie odpowiadał. Jak już to zrobimy na wyższe i co zostawimy, to w tym momencie mamy już intensywność ok. Ja osobiście rozegrałem ten sezon w Barcelonie na najwyższym tempie. Szczerze mówiąc, nie zwróciłem na to uwagi wcześniej. Teraz to, gdzie już troszeczkę gram, zwróciłem na to uwagę i Wam naprawdę gorąco polecam ustawić sobie to tempo wyższe, nie przesadzać z tą intensywnością. Może w przyszłości, jak piłkarze nabiorą odpowiedniego przygotowania fizycznego, gdzie będzie można faktycznie ustawić to tempo wyższe, albo po prostu grać na pograniczu ryzyka kontuzji. Na ten moment zalecam Wam to zmienić w tej taktyce na tempo wyżej. Raczej wyżej, no tak tutaj jest napisane wyżej, tak tłumaczone. Rozpiętość ataków mamy znacznie wężej, czyli gramy po prostu wąsko. Faza przejścia w ofensywie. Mamy kontrataki. I tu oczywiście to bym zostawił. Oczywiście możemy to też zmienić na standardowo w słabszej drużynie, ale możecie zostawić to tak, jak tutaj jest. Swoboda, taktyka, zrównoważenie. Tutaj na czas, tu oczywiście wszystko utrzymujemy się przy piłce i na czas nie gramy. Rzadko bardzo gramy na czas. Teraz tu w tych poszczególnych strefach Do dryblingu zachęcamy naszych piłkarzy, wiedząc, jakich mamy dobrych piłkarzy technicznie, indywidualnie, umiejętnościami, więc zalecamy im po prostu dribbling. Gramy cierpliwość standardowa, strzały z dystansu zrównoważone, styl dośrodkowań kąśliwe. W środku pola mamy tutaj wejście z piłką zrównoważone, dryblingi, jak już wcześniej, zachęcająco, wejścia, ataki dwoma skrzydłami, prawą, lewą stroną, odbiór piłki, odbiór podań, podania na wolne pole. No i w ostatniej naszej strefie defensywnej to wygląda w ten sposób. Strategia rozgrywania akcji zrównoważona, rzuty od bramki mieszane, wyprowadzanie piłki przez bramkarza szybkość, czyli szybko wyprowadzamy, no i wyprowadzanie piłki przez bramkarza do środkowych obrońców. Tak to wygląda mniej więcej przy piłce. Przechodząc dalej do bez piłki, to to wygląda następująco. W naszej ofensywnej strefie to mamy kierunek pressingu zrównoważony, krótkie wyprowadzanie, czyli piłki przez bramkarza przeciwników, to przeszkadzamy. W środku mamy zrównoważone, no i w ostatniej strefie też mamy zrównoważone. Tu nie ma żadnych, tak że tak powiem, kombinacji. Oczywiście teraz jeszcze tu mamy poszczególnych piłkarzy. Mamy tak, bramkarza, który jest ustawiony w ten sposób. Później mamy z prawej strony mamy bocznego wysuniętego obrońcę, który jest ustawiony następująco przy piłce, jak i bez piłki. Przechodzimy do kolejnego piłkarza na lewą stronę. Jest tak samo boczny wysunięty obrońca, który jest ustawiony. Tu w sumie mamy już chyba teraz, o, w ten sposób mamy przy piłce. To zupełnie to samo, co po drugiej stronie i bez piłki zupełnie tak samo. <clears throat> Przepraszam. Przechodzą nam do środkowych obrońców <clears throat> grających piłką. To mamy ich w ten sposób ustawionych. Przy piłce, bez piłki. I drugi jest ustawiony zupełnie tak samo. Oczywiście to dopiero drugi mój filmik odnośnie taktyki. Jeszcze muszę znaleźć, mi się wydaje, lepszy sposób do nagrywania właśnie tej taktyki, jak wam ją przekazać. Czy po prostu będę leciał tak pokrótce i wam po prostu przekazywał w opisie link do tej taktyki, będzie może łatwiej wam wtedy to wszystko ogarnąć, bo ja niestety jest tu bardzo dużo tych klateczek, tych układanek, tego wszystkiego, tych kafelków i jest to ciężko mi to tak wam fajnie przedstawić. Tu mamy oczywiście przy piłce. Jakbym miał to wszystko teraz wam czytać na bieżąco, po prostu będzie to bardzo, bardzo długo trwało, więc lepiej to po prostu będę wam na takiej zasadzie pokazywał w tym momencie i wy to sobie będziecie mogli odtworzyć, spauzować w danym momencie i ewentualnie przekopiować, bądź ściągnąć sobie po prostu tą taktykę gotową, którą wrzucę wam link w opisie i oczywiście będziecie mogli z niej korzystać i oczywiście też się chwalić, pisać w komentarzach, jak wam idzie tą taktyką. Tu mamy już, przechodzimy do schodzącego napastnika po prawej stronie, który jest ustawiony w ten sposób i bez piłki oczywiście w ten sposób. Po lewej stronie mamy też schodzącego napastnika, który jest ustawiony również tak samo. No i mamy środkowego ofensywnego pomocnika, który ma takie polecenia, oczywiście bez piłki. No i mamy wysuniętego naszego środkowego napastnika, który ma oczywiście takie polecenia jako dla zawodnika. No i bez piłki w ten sposób. I tak się prezentowała ta taktyka. Teraz przechodząc jeszcze do statystyk, jakie żeśmy ten sezon osiągnęli. No, osiągnęliśmy oczywiście mistrzostwo. Co tutaj jest ciekawego? Girona na drugim miejscu, Real Madryt trzecie. No, zaskoczenie masakryczne. Widać, że po prostu <laughs> oczywiście spójrzcie na Levante, klub, którym ja prowadziłem. Zajęliśmy chyba 7. albo 8. miejsce. No niestety tu spada, czyli widać, że to był bardzo słaby klub. Podobną taktyką żeśmy grali. Tu mamy mistrzostwo. Oczywiście przechodzimy sobie do statystyk zespołu, do statystyk drużyny. I teraz tak. Tutaj jest znowuż pełno kafelków, ale średnie posiadanie piłki sobie zerkniemy. Jesteśmy na szóstym miejscu, 54% posiadania piłki. Wygrane pojedynki główką to nie będziemy. Wygrane pojedynki główkowe, aha, tu jest procent. Dobra, żółte kartki, czerwone, punkty na mecz. Z ogólnych. Ale nas by interesowała strefa nasza ofensywna, czyli najważniejsze bramki. Ta taktyka zdobyła 110 bramek w sezonie. Uważam za bardzo dobry wynik. Bramka na mecz to już tu widzimy oczywiście 2,89. Prawie 3 bramki na spotkanie. Według mnie bardzo, bardzo dobry bilans. Przechodząc dalej, mamy oczekiwanie gola ponad szacunki. To jest 24,32. Spójrzcie, druga drużyna <laughs> Majorka, o dziwo, Real Madryt, kiepski sezon, naprawdę bardzo kiepski sezon. Co tu jeszcze takiego ciekawego mamy? Oczekiwane zdobyte gole. To nie... No to w sumie tutaj z tych statystyk chyba to jest jeszcze celność podań. Mamy celność podań przy tej taktyce nas wyniosła 90%. Stwarzanie sytuacji. Mamy 162 sytuacje. To są średnie.
To chyba będziemy mieli średnie, tak? To nie będą chyba ogólne. Strzały oddane na bramkę przeciwną 768, więc tu są te statystyki naprawdę. Celność strzałów jest 46%. Więc tu akurat te statystyki, jeszcze przejdziemy na defensywne, sobie oczywiście zobaczyć. Stracone gole, najmniej goli straciliśmy w sezonie po 30 tych goli, więc to jest oczywiście bardzo, bardzo fajny bilans. Oczywiście tu z tych statystyk, co tu my tu jeszcze mamy ciekawego, no to chyba wszystkie najciekawsze Wam już pokazałem statystyki. Możemy sobie jeszcze zaraz przejść. Oczywiście my sobie jeszcze nie skończymy na tych rozgrywkach, bo my tu teraz tak, mamy jeszcze w tych rozgrywkach, mamy tak, Supercopa, które oczywiście przegrywamy ze Realem Madryt 2-1. Dalej, przechodząc dalej do rozgrywek, mamy UEFA Champions League. W ćwierćfinale my przegraliśmy, ale my w ćwierćfinale tu przegraliśmy z Manchesterem City 1-4, w dwumeczu było 1-5, więc no dostaliśmy troszeczkę łomotu, już krótko mówiąc. Przechodząc dalej, jak Copa del Rey nam poszło, w tym momencie Copa del Rey wygraliśmy w finale ze Majorką. Oczywiście jest to niespodzianka, że taki klub we finale się znalazł. Widać, że jest dużo niespodzianek w tym Football Managerze, jak na pierwsze testy, ale zdobywamy puchar, zdobywamy mistrzostwo, więc naprawdę uważam, że taktyka się fajnie sprawdziła i oczywiście taktykę całą, ten szkic Wam wrzucę w opis, cały link będziecie mieli do tej taktyki w opisie, będziecie mogli sobie pobrać i korzystać z niej w innych klubach. Oczywiście nie zapomnijcie napisać mi, jak Wam ta taktyka się sprawdza w innym klubie, słabszym, może też takim dobrym jak Barcelona, ale w momencie, kiedy Wy go prowadzicie od początku do końca sezonu, bo tu jest oczywiście zrobiona symulacja tego sezonu. Ja tutaj nie miałem wpływu na mecze, nie reagowałem na dane sytuacje, więc ten wynik może być jeszcze, jeszcze lepszy, jak oczywiście na bieżąco będziemy to wszystko kontrolować, bo to jest po prostu tworzę taktykę, robię testy dla Was, jak jest taktyka w miarę fajna, sprawdza się, oczywiście Wam ją pokazuję, bo to nie jest tak, że ja taktykę każdą, którą zrobię, tak właśnie się kończy sezon. Nie, nie, nie. Są też taktyki, które po prostu nie działają, które muszę zmienić, przerobić, szukać alternatywnego rozwiązania, które spowoduje, że ta taktyka zacznie działać, trafi się w algorytm, gdzie będzie sukcesy. Oczywiście tą taktyka jest dobra, ale to nie jest jakaś OP taktyka, nią możecie mieć problemy we słabszych klubach, to od razu zaznaczam, że mogą być problemy w słabszych klubach, nie w każdym klubie się może to sprawdzić. Oczywiście jak najbardziej pamiętajcie, żeby to tempo zmniejszyć sobie na wyższe, bo przy tak dużej intensywności w słabszym klubie nie dacie rady. Tak mi się przynajmniej osobiście wydaje, jeszcze na tyle nie znam tego Football Managera, ale tak mi się wydaje, że po coś to tu się świeci z tym znakiem, wykrzyknikiem, że byśmy to sobie zmienili.
I na ten moment zachęcam Was jeszcze raz do zaglądania w opis pod tym filmikiem. Oczywiście kliknijcie łapkę w górę, Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to jest naprawdę, naprawdę bardzo ważne. Oczywiście klikajcie subskrypcję, jak macie ochotę oglądać kolejne moje taktyki. A na dzisiaj się z Wami żegnam. Cześć!